Pokażę, jak szybko i wygodnie można kupować ebooki na zlotemysli.pl, korzystając z iPada. Wchodzę na aplikację Goodreader. Przechodzę do strony Złotych Myśli. Czekam, aż się załaduje. Twoje konto. Tam, gdzie mam już złożone zamówienia i czekają na mnie wszystkie moje zakupione ebooki. Muszę się oczywiście zalogować. Po zalogowaniu mam tutaj listę wszystkich moich zamówień, a poniżej listę publikacji. Powiedzmy, że chcę przeczytać, jak kupować nieruchomości poniżej ich wartości rynkowej. Klikam pobierz e-booka. Tu mi się właśnie ściąga. Po pobraniu pojawia mi się na liście moich e-booków. Wchodzę. Hasło do tej publikacji. No i w tym momencie mam już ją otwartą. Oczywiście wygodniej się czyta w takiej orientacji. I sobie już przeglądam strony. Mogę ukryć to menu. Wtedy mam całość, cały ekran wykorzystany, żeby czytać e-booka. I publikacja wygląda identycznie jak na komputerze. Nie ma żadnych problemów z wyświetlaniem. Za to całe urządzenie można wziąć do łóżka i spokojnie sobie poczytać. I to tyle.